Unikalny rezerwat przyrody Dolina Motyli, po grecku Petaloudes, położony jest w głębi lądu wyspy Rodos. Oprócz walorów estetycznych, ma on także duże znaczenie przyrodnicze, ponieważ jest to jedyny w Europie naturalny las, który porasta ambrowiec wschodni, orientalne drzewo sweetgum. Jest to także miejsce występowania rzadkiego gatunku nocnej ćmy Panaxia quadripunctaria. To wspaniała atrakcja dla rodzin, które chcą cieszyć się pięknem natury oraz poznać cykl życia motyli podczas wakacyjnego urlopu w Grecji. W sezonie 2024 opłata za wstęp wynosiła 5 euro.
Choć piekielny upał, spacer przez zacienioną, zieloną dolinę z małą rzeczką i pięknymi wodospadami dawał nam cudowne ukojenie. Po drodze byliśmy otoczeni motylami, które skrywały się wśród pni drzew. Motyle mają pomarańczowe skrzydła z czterema czarnymi plamami. Są one jednak widoczne tylko w locie. Gdy motyle siedzą i śpią, są niepozorne i wtapiają się w tło. Niektórzy odwiedzający dolinę celowo płoszą ćmy do lotu, na przykład klaszcząc w dłonie.